Ta osoba jest tam, obserwując cię w milczeniu, próbując wyglądać na niewidzialną. Ale jego wzrok zawsze zdradza próbę ukrycia się. On obserwuje każdy twój krok. I w tej dokładnej chwili, kiedy to czytasz, on myśli o tobie w sposób, który nie mieści się w słowach. Czuje mieszankę desperacji i podziwu. Bycie blisko ciebie to dylemat. Przyciąganie jest głębokie, ale strach go zżera. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni i czasu, ale to tylko maska. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwagi. Odwagi, by zmierzyć się z tym, co czuje i przyznać, że to, co zbudowaliście, było prawdziwe. Nikt inny nie przyciągnął jego uwagi jak ty. Zauważyłaś to, prawda? To uczucie, że nie może cię zostawić w spokoju, nawet gdy wydaje się być daleko. Poczułaś to. Gdy szybko się odwrócił, unikając spojrzenia, gdy spotkał twoje spojrzenie. To nie jest wyobraźnia, to instynkt. Nie oszukujesz się. Brutalna prawda jest taka, że jest uwięziony w cyklu autodestrukcji. Kiedy śpisz, on nie śpi. Zastanawiając się, czy będzie miał odwagę się otworzyć, czy znów schowa się za obojętnością. On porównuje się do ciebie i to go niszczy. Inne osoby nie zbliżają się nawet do tego, co ty reprezentujesz. W głębi, w duszy wie, że tylko ty mogłabyś zrozumieć te jego części, których nie chce pokazać. A ty nadal czekasz. Nadal zastanawiasz się, czy on nadal się przejmuje. Odpowiedź jest ogłuszającym tak, ale on nic nie robi. Nadal wychodzi, próbując się rozerwać. Z innymi ludźmi, ale w głębi każda radość brzmi pusto bez ciebie obok. Próbuje zająć czymś umysł, ale wszystkie ścieżki prowadzą z powrotem do ciebie. Ta osoba wyobrażała sobie już, że jest z tobą, żyjąc codziennością, o której wszyscy marzą. Widział was razem w prostych momentach, jak razem śmiejących się w domu lub oglądających film na sofie. Pomysł przedstawienia cię swojej rodzinie prześladuje go, ale zamiast działać, wycofuje się. Strach, że nie jest wystarczająco dobry, paraliżuje go. Nie wyobrażasz sobie, że on wciąż cię pragnie. Tymczasem twoje życie idzie naprzód, ale jego obraz pozostaje jako. Widzisz, jak korzysta z życia w mediach społecznościowych, być może z innymi ludźmi, ale to nie jest prawdziwe, to fasada. On ukrywa się za wymuszonymi uśmiechami, próbując wmawiać sobie, że udało mu się iść dalej. Wie, że zostawił cię bez odpowiedzi. Wie, że zasługujesz na więcej. I tymczasem czas mija, a on nadal jest uwięziony w wewnętrznej walce. Więc otwiera swoje niewysłane wiadomości, przegląda rzeczy, które chciałby powiedzieć, ale wszystko zostaje na końcu języka. Cześć, jak się masz? Wydaje się teraz żartem.
Przepraszam nie wystarczy za bałagan, jaki zrobił. Pamięta każdą rozmowę, jaką prowadziliście. Zostawiłaś w nim głębokie ślady. Słowa, które nosi ze sobą każdego dnia. Wiedza, że może stracić cię na zawsze, konsumuje go od środka. Ale duma i strach mówią głośniej i tak utrzymuje się w niepokojącej ciszy. Ta osoba czuje, że tonie w żalach. Pragnienie ponownego połączenia się z tobą jest namacalne, ale niepewność, co może pójść źle, trzyma go sparaliżowanego. Każdy mijający dzień, każda szansa, którą przepuszcza, jest przypomnieniem, że może tracić jedyną osobę, która mogła nadać sens jego życiu. Obserwuje cię w ciszy, zawsze z dystansu, jakby był niewidzialny. Ale za każdym razem, gdy przechodzisz, jego spojrzenie zdradza to, co próbuje ukryć. Ta osoba jest całkowicie zagubiona w twojej obecności, nawet jeśli zdecydował się odejść, jakby to było rozwiązanie dla uczuć, których nie może kontrolować. Kiedy śpisz, ta osoba nie śpi, przywołując na nowo wspólne chwile. Czuje bolesną tęsknotę, zmieszaną z lękiem przed przyznaniem, że to, co czuje, jest prawdziwe. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale w rzeczywistości chciał tylko era uciec od intensywności tego, co przeżył z tobą. Jest uwięziony w sprzeczności, mówi o wolności, ale czuje się bardziej uwięziony niż kiedykolwiek. To, czego naprawdę pragnie, to uwolnić się od tego uczucia, ale prawda jest taka, że nie potrafi. I wiesz o tym, ponieważ dostrzegasz sygnały. Czułaś to, kiedy spojrzał na ciebie z mieszaniną pragnienia i desperacji, nawet jeśli nic nie powiedział. Zauważyłaś, jak waha się przy każdej interakcji, jakby balansował między chęcią powiedzenia czegoś, a lękiem przed reakcją. To nie jest wyobrażenie. To jest prawdziwe. To, co ta osoba naprawdę czuje, to wybuchowa mieszanka miłości i strachu. Ma do ciebie głębokie uczucie, ale to go przeraża. Ukrywa się za uśmiechami i pustymi słowami, podczas gdy wewnątrz krzyczy. Prawda, którą skrywa, jest taka, że nie jest w stanie poradzić sobie z siłą swoich uczuć. Dlatego woli trzymać się na dystans, tworząc iluzoryczne poczucie bezpieczeństwa, które nie oddaje sprawiedliwości temu, co przeżył z tobą. Tymczasem ty kontynuujesz swoje życie, ale nie możesz przestać spoglądać wstecz, czekając na zmianę, oczekując, że on podejmie inicjatywę. Zdajesz sobie sprawę, że czas mija i że szanse się zmniejszają, ale coś ci mówi, że on wciąż myśli o tobie. On wciąż jest w twojej głowie, nawet jeśli nie wie, jak się zbliżyć. Rzeczywistość jest taka, że on jest zagubiony, bawi się z innymi, ale gdy zapada noc, zostaje sam, zastanawiając się nad wszystkim.
Pamięta twój śmiech, sposób, w jaki mówiłaś, jak sprawiałaś, że czas wydawał się zatrzymywać. Jest pochłonięty oczekiwaniem, że w chwili odwagi on cię odnajdzie. Ale każdy poranek przynosi nowe obciążenie niepewnościami. Wyobrażał sobie już życie z tobą, tak jak ty sobie to wyobrażasz. Różnica polega na tym, że brakuje mu odwagi, by działać. Pozbawia siebie możliwości nas, bo boi się, co się stanie, jeśli spróbuje być znowu wrażliwy. Był tak pewny siebie, kiedy jego samotności, że nie zdał sobie sprawy, że miłość, którą czuł, będzie mostem do czegoś większego. A ty? Czy wciąż czekasz na znak, na wiadomość, która nigdy nie nadchodzi? Ty. Czujesz, że ten tryb oczekiwania nie przynosi spokoju, ale mimo to nadal próbujesz zrozumieć, co poszło nie tak. Prawda jest taka, że on walczy własne bitwy, podczas gdy ty walczysz ze swoim własnym bólem, pragnąc, aby mógł zobaczyć poza strach, który go paraliżuje. Rzeczywistość jest jasna. On oddalił się ze strachu, nie z braku uczuć. Podczas gdy ty kontemplujesz możliwość wspólnej przyszłości z nim, on bada, co mogło być, ale nie odważa się dotknąć tej możliwości. I to boli, bardzo boli, ponieważ oboje wiecie, że ta miłość jest prawdziwa, ale utknęła w labiryncie wahania. Obserwuje cię w milczeniu zza, podczas gdy próbuje przekonać się, że nie jesteś ważna, ale prawda jest taka, że jest całkowicie zakochany. Robi wszystko, by wyglądać niewidzialnie, ale spojrzenie zdradza kruchość jego obrony za każdym razem, gdy przechodzisz obok. On nie może tego uniknąć. Czujesz to. Sposób, w jaki się rozprasza, ale nie może oderwać od ciebie wzroku. Ta osoba jest w pętli, myśląc o tobie, przeżywając na nowo chwile, kiedy byliście razem. Podczas gdy ty śpisz, on nie śpi, przewracając wspomnienia, próbując zrozumieć, co się stało. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale ty wiesz, że to nie jest prawda. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwaga, by przyznać, że wpłynęłaś na niego w sposób, w jaki nikt nigdy nie potrafił. Dałaś mu coś, czego nie ma odwagi zaakceptować. Głębokie, surowe i prawdziwe połączenie. I wiesz o tym, ponieważ w niektóre noce, gdy samotność się nasila, czujesz ciężar tego spojrzenia w twoją stronę. On jest tam kilka centymetrów od ciebie, obserwuje cię, próbując zrozumieć, jak doszedł do punktu, w którym musi cię ignorować. Czułaś to, kiedy wahał się, czy znowu cię nazwać, kiedy słowa trawaram na jego gardle. Nie wyobrażasz sobie, on naprawdę walczy z własnymi lękami i niepewnościami. To, co ta osoba naprawdę czuje, to lawina emocji. Od strachu, że nie jest dla ciebie wystarczający, do niepokoju z powodu niewiedzy, jak się do ciebie zbliżyć. Ukrywa się za kłamstwami i marnymi wymówkami, ale w głębi duszy to, co naprawdę ukrywa, to złamane serce i desperacka chęć bycia z tobą. Próbuje iść dalej, ale nie może. Niekiedy jesteś pierwszą rzeczą, która przychodzi mu do głowy po przebudzeniu, i ostatnią przed zaśnięciem. Tymczasem ty żyjesz swoim życiem. Nadal się uśmiechasz, znajdujesz nowe przygody i nowych ludzi, ale w głębi serca wiesz, że on tam jest, obserwując cię z daleka. Jego życie nie ma sensu bez ciebie, nawet jeśli on nie ma odwagi tego przyznać. Jest tak, jakby każdy jego krok oddalał go od ciebie, podczas gdy każdy twój krok to próba pójścia naprzód, która wydaje się pusta bez jego spojrzenia na ciebie. Prawda jest taka, że jest uwięziony w cyklu lęków i porażek, niezdolny do ruszenia palcem, aby zmienić sytuację. Wielokrotnie wyobrażał sobie, że do ciebie dzwoni, wyjaśniając wszystko, co czuje, ale słowa nigdy do ciebie nie dochodzą. Zamiast tego trzyma się wspomnień niespełnionych obietnic, rozmowy, które przeprowadziliście, echo w jego umyśle, ale nie może rozgryźć, jak to odzyskać. Ukrywa się, ale ból twojej nieobecności jest większy niż strach, który go więzi. Każdego dnia czuje, że traci szansę. Przegląda media społecznościowe, sprawdza każde twoje zdjęcie z nadzieją, że nadal o nim myślisz. Nienawidzi myśli, że możesz się dobrze bawić bez niego. Kiedy się uśmiechasz, zastanawia się, czy jest ktoś inny, kto mógł sprawić, że śmiejesz się w ten sposób. Czuje się jak idiota, że nie podjął ryzyka. Myślał, że będzie miał czas, że sprawy mogą się zmienić, ale teraz czas tylko mija i okazje ewaporują. Uświadamia sobie, że ściga się z czasem, że każda sekunda, która mija, to sekunda mniej na odzyskanie tego, co mu umknęło. A ty? Jesteś tutaj, czekając na jakiś jego ruch, ciągle się zastanawiając, co poszło nie tak. Ciągle pytasz się, czy on wciąż widzi to, co mieliście, jako coś wyjątkowego, czy po prostu poszedł dalej. Zasługujesz na odpowiedź, na jasny sygnał, że mu wciąż zależy. Ale nic takiego się nie dzieje. W jakichś zakamarkach jego umysłu istnieje pragnienie, by się pojawić i przeprosić, ale duma go powstrzymuje. I z każdym dniem szansa, że ty i on znów się spotkacie, maleje. I prawda jest taka, że ty już o tym wiedziałaś. Ta osoba śledzi twoją codzienność w milczeniu, starając się być niewidoczna. Obserwuje cię z daleka, spojrzeniem, które ujawnia jego prawdziwe intencje za każdym razem, gdy przechodzisz obok. Udaje, że mu nie zależy, że nie zwraca uwagi, ale rzeczywistość jest taka, że każdy twój ruch przyciąga go jak magnes. Podczas gdy ty śpisz, ta osoba czuwa, przeżywając na nowo chwile, które dzieliliście. Sięga po telefon, otwiera twoje zdjęcia i wpatruje się w nie, zanurzony w wspomnieniach. Nie wysyła żadnej wiadomości, ale to nie znaczy, że to, co czuje, zmalało. W rzeczywistości dystans tylko powiększył ból. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni. Wyrafinowane kłamstwo. To, czego naprawdę potrzebuje, to odwaga, żeby przyznać, że miłość, którą do ciebie czuje, jest przytłaczająca. To, co ukrywa, To fakt, że w małych, codziennych sprawach wciąż jesteś jedyną osobą, która zajmuje jego myśli. Boi się otworzyć serce i zostać odrzuconym, dlatego woli pozostać w milczeniu. I wiesz o tym, ponieważ nawet bez słyszenia jego słów już czułaś intensywność jego spojrzenia. Zauważyłaś każdą chwilę, kiedy próbował ukryć, ale sposób, w jaki cię obserwuje, zdradza prawdę. Byłaś uważna na małe rzeczy. Jedno. Szeroki uśmiech, ukryty gest, sposób, w jaki zawsze pojawia się tam, gdzie jesteś. Poczułaś, gdy zrobił się nerwowy przy tobie, mimo że starał się zachowywać normalnie. Instynkt mówi, że coś jest nie tak i to nie jest twoja wyobraźnia. Brutalna prawda jest taka, że walczy z własnymi uczuciami. Czuje do ciebie głęboką atrakcję, połączenie, które jest dla niego trudne do zignorowania. Jednocześnie boi się zranienia i skrzywdzenia ciebie, jeśli sprawy nie potoczą się dobrze. Walka w jego wnętrzu jest zażarta i aby uniknąć konfrontacji ucieka. Udaje, że nic nie czuje, podczas gdy jego serce krzyczy, żeby coś zrobił. Tymczasem ty kontynuujesz swoje życie. Szukasz rozproszeń, starasz się zapomnieć, ale zawsze jest coś, co przypomina o nim. On jest kimś, kto nie znika, wspomnieniem, które nie przemija. Nadal czujesz ciepło tego połączenia, a każdy dzień bez kontaktu tylko zwiększa niepewność i pustkę. Rzeczywistość jest taka, że mimo bliskości jesteście dalej od siebie niż kiedykolwiek. On cię obserwuje, a ty zadajesz sobie pytanie, czy wciąż myśli o tobie jak dawniej. Odpowiedź brzmi tak, ale to niczego nie zmienia. Jego milczenie się przedłuża, a odległość tylko zwiększa lęk. Wie, że traci najlepszą szansę swojego życia. Wie, że czas na nikogo nie czeka i że niepewność tylko pogarsza sytuację. Każdego dnia traci szansę na otwarcie się przed tobą, a ty tracisz szansę na poznanie tego, co mogłoby być. Ten człowiek jest tam w oddali i obserwuje cię w milczeniu. To nie jest przypadek. Widzi, jak przechodzisz, a jego spojrzenie go zdradza, ujawniając uczucia, które stara się ukryć. Podczas gdy ty śpisz, on jest obudzony, jego umysł pełen myśli o tobie, powracający do wspomnień, które chciałby pogrzebać. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale to kłamstwo. To, czego naprawdę chce, to odwaga, by przyznać, że czuje do ciebie coś głębokiego. On żyje w konflikcie, mówiąc sobie, że musi iść naprzód, ale noce są samotne, a twoje serce nie wie, jak sobie z tym poradzić. I wiesz o tym, ponieważ w momentach samotności też to czujesz. Brak jego. Dostrzegasz te małe znaki, polubienie przy twoich zdjęciach, komentarz jako odpowiedź. Czujesz, kiedy on o tobie myśli, nawet jeśli nic nie mówi. Nie wyobrażasz sobie tego, to jest prawdziwe. Ta osoba tak naprawdę tęskni za więzią, którą mieliście. Myśli o tym, jakby było, gdybyście teraz byli razem. Wszystko to go przeraża, bo kiedy patrzy ci w oczy, widzi w tobie część siebie, której nikt inny nie widział.
Boję się, co mogłabyś odkryć, gdybyś podeszła jeszcze bliżej. W międzyczasie nadal przeżywasz swoje dni, próbując nie myśleć o tej dziwnej miłości, która istnieje między wami. Śmiałaś się z jego żartów, czułaś motyle w brzuchu, kiedy się zbliżył, ale teraz wszystko to wydaje się dalekim wspomnieniem. A prawda jest taka, że on nic nie zrobił, aby zmienić tę sytuację. Jest sparaliżowany strachem i wątpliwościami. Zachowuje się, jakby wszystko było w porządku, ale prawda jest taka, że jest uwięziony w błędnym kole. Szuka rozrywek, które nie działają. Przyjaciele, imprezy, ludzie, wszystko po to, aby spróbować cię zapomnieć. Ale one są jedynie twoim substytutem. Już parę razy złapał się na myśleniu o tobie w środku przypadkowych rozmów, życząc sobie, żebyś to ty tam była, a nie ktoś inny. I to go boli. Zamknął się i z każdym dniem oddala się coraz bardziej od swojej rzeczywistości. Obserwuje twoje media społecznościowe, podczas gdy ty żyjesz swoim życiem, co tylko zwiększa pustkę, którą czuje. Wie, że powinien był walczyć, ale wątpliwość co do tego, co ty czujesz, go pożera. Czasami zastanawia się, czy nadal jest miejsce w twoim życiu, czy nadal mógłby mieć szansę. Wyobrażał sobie tę scenę, niespodziewane spotkanie, szczera rozmowa, wszystko, na co nigdy nie miał odwagi, ale jednocześnie boi się, że odpowiedź brzmi nie. Strach przed tym, że już poszłaś dalej, trzyma go w niewoli. Ta osoba jest w zawieszeniu, otoczona górą żali. Wiesz, że to niesprawiedliwe zostawiać cię bez odpowiedzi, ale on nie wie, jak cofnąć czas. Słowa, które chciał powiedzieć w odpowiednim momencie, teraz zamieniły się w echa w jego umyśle. A tymczasem ty się budzisz, żyjesz, ale wspomnienie o nim nigdy całkiem nie znika. Dalej idziesz swoją drogą, ale część ciebie na coś czeka. Czeka, aż on zdobędzie się na odwagę. Prawda jest taka, że nawet bez komunikacji oboje są uwięzieni w tej miłości, której nie można ujawnić światu. I wiedziałaś o tym już wcześniej.